Dbam o własne bezpieczeństwo. Dlatego nauczyłam się walczyć z dwoma, trzema, czterema wrogami. Miliony niewidzialnych bakterii. Wirusy wywołujące grypę i przeziębienie pokonuję dzięki Immunalowi.
Immunal. Mistrz samoobrony przed grypą i przeziębieniem. Produkt leku w aptekach bez recepty.
Krąży po pasie wielki samolot, lecz moja pralka to także kolos. W ogromnym bębnie na sześć kilo prania łatwiej jest zmieścić wszystkie ubrania.
Bierzesz rzadziej i oszczędniej. Bosch zawsze z wami.
Co się stało? Chodźcie zobaczyć.
Nie ma to jak miłe domowe zwierzątko.
Wspaniale. Wszedł do kuchni i opróżnił lodówkę. Oczywiście. Powiem to tylko raz. Yeti nie istnieje.
Zwariowana komedia Harry i Hendersonowie w sobotę o osiemnastej pięć.